Wielkie Halo.
Dzień dobry. Spotykamy się dzisiaj z zespołem Dorośli, z dwoma przedstawicielami. Przedstawcie się panowie.
Krzysztof Mika,
Igor Spolski.
Bardzo mi się podoba twoje nazwisko. To tak przy dzisiejszym święcie jest idealne.
jedenastego listopada, z Polskiej Drogi.
Ale my nie o nazwiskach. My się spotykamy dzisiaj po to, żeby porozmawiać o zespole Dorośli. Jak to w jednym z wywiadów powiedziałeś uroczo, że z pandemicznymi dorosłymi się spotykamy. Jak to się stało, że powstał zespół Dorośli?
Stało się tak, że zostaliśmy bez pracy i zostaliśmy zaskoczeni przez COVID w Beskidzie Niskim. I zdaliśmy sobie sprawę z, i zdaliśmy sobie, zdaliśmy sobie sprawę z tego, że, że po prostu nie mamy już z czego żyć. I, i, i zadaliśmy sobie jednocześnie pytanie, co my potrafimy w życiu robić. I stąd się pojawił pomysł grania takich online'owych koncertów. Zagraliśmy kilkanaście, nadając to z, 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 z naszej polany, z agroturystyki w Klimkówce. No i wtedy nam coś zaklikało, że, że życie jest krótkie i nie ma co tracić czasu i trzeba sobie po prostu zadać to odwieczne pytanie, co się najbardziej w życiu kocha robić i trzeba to właśnie robić. I wtedy zapadła decyzja, żeby na stałe zostać w Beskidzie, urządzić tutaj coś w rodzaju takiego domu kultury, miejsca wspólnego próbowania, grania i gdzieś z, z poziomu Beskidu Niskiego powoli się rozlewać dalej na całą Polskę z zespołem Dorośli.
O czym mówią dorośli?
Dorośli mówią o tym, że ważne jest tu i teraz, że nie ma co tracić czasu, że ważna jest bliskość, że ważna jest uwaga w życiu, że nawet jak przychodzą jakieś ogromne kataklizmy życiowe, to potem wszystko wraca na swoje tory. Jest to taki zespół, który też mówi o tym, że ważne jest ciepło i, i bycie, jakby rozumienie świata przez, przez relacje z, z innymi ludźmi.
Chociaż nie rozmawialiśmy o tym wcześniej, to w takich chwilach, kiedy bardziej czytałam waszą muzykę niż jej słuchałam, widać, że w tych tekstach, za tymi tekstami stoją konkretne historie. Taki duży ładunek emocjonalny niosą te teksty. Który, który tekst był napisany tak pod wpływem największych emocji?
Węgiel i diament, myślę, bo to był taki moment, że ja już z Beskidu wyjechałem i była to zima. Byłem wtedy w Portugalii, do której pojechałem po to, żeby odpocząć od, od lockdownu, tej całej sytuacji i, i tak naprawdę trafiłem na akurat taki moment, w którym kilka dni po moim, po moim przyjeździe wszystko zostało zamknięte i poczułem, że jestem w obcym mie- mie- miejscu, że jestem że nie mam żadnych bliskich, że, że ci Portugalczycy jednak byli takim bardzo kornym narodem w, w czasie tego lockdownu i nie było szans w ogóle na, na jakiekolwiek omijanie tych, tych, tych przepisów. No i po, po prostu poczułem lęk, poczułem niepokój, że jakby do, do czego to zmierza, czy, czy zaraz z tego kryzysu nie weźmie się wojna i, i, i tak powstał ten tekst. To, to była mocna, mocna rzecz. No tak rzeczywiście te, te teksty są z krwi i kości i to, to są wszystko przeżyte historie, a nie napisane na kartce. Więc chyba muszę iść do sanatorium i odpocząć, bo jak tak dalej będzie, to
A Dzień Dziecka, bo to akurat mój ulubiony, ulubiony kawałek.
też ze strachu. W ogóle strach chyba jest jakimś głównym motorem do pisania tych piosenek.
To o czym będziecie pisać, jak pandemia minie?
No właśnie, no właśnie. Nie, już mamy następną płytę przygotowaną, to jest osobna historia, ale Dzień Dziecka jest, jest, jest piosenką o, o, o przede wszystkim o dostrzeżeniu w sobie tego, tego dziecka. To jest taki trochę tekst napisany właśnie do, do, do dziecka, którego nie mam jeszcze. Ale to też jest piosenka o tym, żeby sobie zdać sprawę, że, że, że dobrze jest nie, nie zatracić tego dziecka w sobie, ale warto też przypomnieć sobie czasem, że, że jest w nas dorosły, który się nami powinien zająć, że, żebyśmy uważali na siebie, sami o siebie potrafili się też zatroszczyć.
Mówisz, że już mamy, macie przygotowaną następną płytę, teksty na następną płytę, ale powiedzmy teraz o tej, która wyszła pierwszego października. Jak się przyjęło?
Pięknie. Bardzo dużo, bardzo dużo ludzi słucha tej płyty. W sumie byliśmy mocno zaskoczeni, że wydanie, że po wydaniu tak szybko ona zyskała dość mocną popularność, bo tam na serwisach streamingowych to już do stu tysięcy dobija, więc, więc bardzo ładnie. No i zasadniczo mnóstwo ludzi zwraca uwagę na to, że na to zresztą, co ty zwróciłeś uwagę, że, że muzyka jakby okala historię, czyli głównym tematem są historie, które gdzieś tam przeżył Igor, czy, czy go spotkały, które z głowy wyjął i <laughs> udało mu się przełożyć na słowa dla y, zrozumiałe fajnie dla ludzi, opowiadające o czymś, a, a cała muzyka, ja też to tak odbierałem jako perkusista, żeby przyjść, zagrać i, i dać coś takiego, co również podłoży, a nie, nie zdominuje. I te dźwięki, które tam tworzył głównie Iza, Karol i, i, i Igor, którzy są głównymi założycielami bandu, to, to bardzo ładnie to zostało wymyślone i widzę, że, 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 że znalazła miejsce ta płyta na naszej scenie muzycznej. To jest bardzo miłe.
Powiedzmy jeszcze o tym, gdzie została nagrana ta płyta, żeby podkreślić to, jak bardzo jesteście nasi.
Jesteśmy bardzo wasi i cieszymy się, że, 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 że tutaj się udało osiąść. Zresztą kolejna członkini naszego zespołu Iza yy, przenosi się również w Beskid i będzie tutaj mieszkała w Czyrnej. Yy, nasza płyta została nagrana we wsi Śnietnica dzięki uprzejmości gospodarzy, którzy nam pozwolili mieszkać w starej, opuszczonej łemkowskiej chyży.
A jeszcze wracając do tego pierwszego pytania, w zasadzie Krzysiu wyczerpał temat, ale teraz mi przyszło do głowy, że, że, że tak, że, że gdzieś myśleliśmy o tym, że zakładamy trochę taki rodzinny zespół wśród przyjaciół, że tylko gramy z bliskimi ludźmi, z którymi się dobrze czujemy, bo to gdzieś dla nas jest najważniejsze. A tutaj nagle te wszystkie słupki tak skoczyły, że, że ludzie rzeczywiście chyba zauważyli, że my nie próbujemy nikogo na nic naciągnąć ani okłamać i że jeśli coś jest rzeczywiście jakąś siłą tego zespołu, to to jest szczerość i to są jakby duże emocje. Tak myślę. I tak czuję.
Ty miałeś kilka romansów swoich muzycznych, a masz takie poczucie, że dorośli to jest taka muzyka, którą chcesz grać, którą chcesz uprawiać.
Ja nie umiem grać żadnej innej muzyki. Ja przez wiele lat gdzieś spalałem się w jakichś innych zespołach, byłem trochę sesyjnym muzykiem. Nie jest to zupełnie mój świat. Trochę kokietuję, że nie potrafię innej muzyki grać. No pewnie potrafię, ale w tej się czuję najlepiej. Dla mnie to jest taki bardzo, bardzo bezpieczny, ta poetyka i ten styl to jest dla mnie taki be, be, bezpieczna przystań. Ja się w tym, w tym czuję dobrze.
Macie takie poczucie, że te najbardziej takie popularne kawałki teraz e, tak wszystkie mieszają się w tym samym sosie, że to jest taka trochę muzyka o niczym?
Ale mówisz o innej muzyce, którą...
Tak, o innej, tak.
No tak, no patrzę, ja to patrzę chyba z takiego poziomu, że niewiele jest takich songwriterów, yy, którzy mają coś do powiedzenia zwyczajnie i, i jeszcze mają jakiś fajny pomysł na to. Gdzieś, nie wiem, prze, prze, bardzo przekonuje polski zespół Bitamina. Uważam, że ten człowiek ma coś do powiedzenia konkretnego. No i tak, i, i to tak, no jest dużo też takiego zalewu takiej po prostu muzyki, która jest wyprodukowana. Myślę, że to jest gdzieś tam kluczowe, że my, my sobie wymyśliliśmy to w ten sposób, że jak my w ogóle do tego chcemy podejść, że my chcemy przede wszystkim, nagrywając muzykę, stworzyć sobie kompletnie inny kontekst, że my tego nie robimy po pracy, kiedy mamy dwie wolne godziny, wysyłając jednocześnie es em esy, tylko my się wyprowadzamy do domu, razem tam mieszkamy, tam, tam o tym dyskutujemy i ta muzyka jest też naprawdę zagrana. Niektóre oczywiście rzeczy z powodów głównie technicznych musieliśmy dogrywać, ale to są piosenki zagrane od początku do końca, zaśpiewane, a nie, nie jest to muzyka zrobiona na drutach.
Macie taki czas, że potrzebujecie odpocząć od muzyki? Macie jakieś inne zajawki takie równie silne jak muzyka?
Znaczy no, każdy trochę inaczej. Ja też robię inne rzeczy zawodowe poza, poza, poza muzyką, czy Karol yy, Strzemieczny, który gra na gitarze, śpiewa i też komponuje i współprodukował płytę, on też, też coś tam trochę innego robi, D J-uje i tak dalej. Natomiast dla mnie to zawsze bezpieczna przystań, to jest, to są dźwięki, to jest muzyka i bardziej z racji tego, że jestem głównie instrumentalistą, to myślenie o instrumencie w kontekście tego, co on daje do zespołów, z którym gram. A ja, ja czuję się bardzo dobrze, dla mnie to też było naturalne, jak Igor mnie zaprosił do, do projektu, że to są też gdzieś dźwięki, które lubię i, i można było coś fajnego wnieść, ale i to, co powiedziałaś a propos muzyki mainstreamowej, która, która, która jest mocno podobna, no to okazuje się, że jeżeli nie podajesz mocno podobnej muzyki, ale ona ma historię i pomysł, no to e, okazuje się, że okej, ten odbiorca tam jest, ten odbiorca tam jest i, i on też tego chce i nie jest tak, że tam jest nikt, wyszła płyta, nikt o niej nie wie, tylko ludzie wracają, siedzimy nawet choćby tutaj i o tym rozmawiamy, co jest fajne, no bo może ta wrażliwość, którą wydał z siebie Igor w postaci tekstów, dociera i myślę, że kolejne płyty potwierdzą, że dociera bardziej.
Właśnie.
Ja bym bardzo chciał, żeby tak było.
Muzyka zagrała z tekstami.
Tak, dokładnie.
Porozmawiajmy jeszcze o koncertach, bo y, przez ten miesiąc, y, od kiedy wyszła wasza płyta, zagraliście już kilka koncertów. Gdzie was było słychać?
W Zabrzu, w Gdańsku, w warszawskiej Stodole i w Teatrze Warszawy a w Warszawie. I trzy z tych koncertów to były supporty przed Happy Set, który od wielu lat zaprasza inne zespoły, którym tam próbuje w jakiś sensie pomóc, i żeby się pokazali przed ich publicznością, a to jest to zespół, który wypełnia kluby i który ma bardzo, bardzo wiernych fanów. Bardzo lubię tych ludzi w ogóle, bo byli.
Byli u was w Śnietnicy?
Byli. Nie wszyscy, ale był gitarzysta ze swoją rodziną. I, i tak bardzo mi imponuje to, co oni robią, no bo, bo mają fenomenalny kontakt z tymi fanami. Oni naprawdę o tych ludzi dbają, są z nimi w bliskiej, zażyłej, niemalże rodzinnej relacji. Tak, jest, jest to coś, z czego wyciągamy wnioski.
I teraz przyszedł czas na koncert premierowy waszej płyty u nas w Gorlicach, tak?
Tak, jeden taki w Warszawie zagraliśmy, ale ponieważ jesteśmy tak jedną nogą tu, a drugą nogą w Warszawie, no to pomyśleliśmy też, że bardzo byśmy chcieli tutaj, mogę powiedzieć, u nas.
Możesz, ja mogę powiedzieć spokojnie u nas, bo się bardzo cieszę, że, że do mojego rodzinnego miasta, z którego pochodzę, wracam na scenę Domu Kultury, w którym się de facto wychowałem i w którym zaczynałem w ogóle swoją karierę muzyczną po drugiej stronie i mogę dać e, tutaj koncert z, myślę, ciekawym zespołem. To jest dla mnie duże przeżycie, miłe, że, że jednak Te ścieżki kariery zataczają koło i wraca się do domu i gra fajne rzeczy.
Kogo zobaczymy na scenie? Bo to się u was zmienia, tak?
Tak, to też jest osobna historia, że z, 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 idąc na koncert zespołu Dorośli nie do końca można być pewnym, kogo się tam na scenie zobaczy.
Ciebie zobaczymy na pewno, tak?
Tak, mnie, mnie no, na pewno, aczkolwiek by zespół chciał beze mnie zagrać, to bym się wcale nie obraził.
<laughs>
E, że, że to jest raczej taka otwarta społeczność, ale odsłony są różne. Czasami to jest duet i wtedy gram z Izą, która śpiewa i gra na wiolonczeli. Czasami gramy w trio, wtedy gramy z gitarzystą, którym jest albo Karol Strzemieczny, albo, albo Janek Winiarski, albo Paweł Beck, kolejna osoba z tego.
Też z Biecza pochodzi chłopak tutaj od nas, Pawełek.
Tak. Jezu, teraz sobie zdałem z tego sprawę, że jak jeszcze Iza przeprowadzi to cztery piąte zespołu, to już są wszyscy stąd.
No trzeba tutaj się zbazować, już stąd startować.
<laughs> No a tutaj w Gorlicach zobaczymy nas w czteroosobowym składzie z Krzysiem Miką na, na bębnach, z Jankiem Winiarskim na gitarach elektrycznych zagram ja i zagra Iza na basie i na wiolonczeli.
Jakie to będą aranżacje? Bo w jednym z wywiadów mówiłeś, że na koncertach trochę lekkości dajecie tym piosenkom, żeby można było sobie troszkę pogibać się, tak? Bo...
Ach, no tak, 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 tak. My też tak trochę szukamy jakiegoś złotego środka, że my lubimy grać to w takich bardzo intymnych, akustycznych aranżacjach, ale też lubimy to zagrać z większym wykopem. I na razie tak chyba ba- badamy grunta, że tak myślę, że gdzieś to wszystko leży po środku.
Mhm.
I sam się zastanawiam, jaka to będzie odsłona w Gorlicach. Raczej coś, raczej coś pomiędzy, że, że być może nawet niektóre piosenki będzie można usłyszeć w, w dwóch różnych odsłonach. <laughs>
No to zostało jeszcze coś biletów? Jeszcze możemy zaprosić naszych y, słuchaczy i czytelników?
Ja słyszałem, że idą jak świeże bułeczki, także trzeba się mocno śpieszyć, bo dwa tygodnie zostały. Ja bym już kupował. Ja dla całej rodziny już kupiłem zresztą, więc y, śpieszcie się, bo myślę, że mało zostanie już niebawem.
Zapraszamy na koncert za dwa tygodnie.
Zapraszamy na dwudziestego szóstego listopada do G C K u w Gorlicach.
Zapraszamy serdecznie.
Dziękuję Wam serdecznie za rozmowę.
Dziękujemy pięknie.
Dziękujemy.